Nadmienię, że uczniowie przygotowali swoim nauczycielom skromne upominki i życzenia. Na początek zapraszam klasę pierwszą A.
Drodzy nauczyciele, w tym szczególnym dniu chcemy Wam podziękować za wszystko to, co dla nas robicie, za całą wiedzę, którą nam przekazujecie, oraz trud, jaki wkładacie w nasze wychowanie. Dziękujemy i pragniemy, aby nigdy nie zabrakło Wam sił na kształtowanie naszych młodych umysłów, uczenia odróżniania dobra od zła oraz że nasze porażki mogą nas nauczyć czegoś użytecznego. Życzymy Wam wszystkiego najlepszego, zdrowia, spełnienia wszystkich swoich najskrytszych marzeń i dalszych sukcesów w pracy.
W tym szczególnym dniu klasa pierwsza B składa najserdeczniejsze życzenia naszej wychowawczyni, pani Danucie Wróbel, oraz wszystkim nauczycielom i pracownikom szkoły. Podziękować chcemy za ciekawie prowadzone lekcje, za porządek w szkole, za wyrozumiałość. Życzymy dużo zdrowia, cierpliwości i wytrwałości w dalszym kształtowaniu naszych młodych umysłów.
Kochana Pani Sylwio i kochani nauczyciele, w tym szczególnym dniu w imieniu całej klasy pierwszej C pragnę złożyć Państwu najserdeczniejsze życzenia. Życzę zatem zdrowia, szczęścia i pomyślności oraz wytrwałości w tym trudnym zadaniu, jakim jest kształtowanie naszych charakterów. Chcielibyśmy, aby ta ciężka praca nie sprowadziła Państwa do zawodu, a my ze swej strony obiecujemy, że dołożymy wszelkich starań, abyście byli z nas dumni.
Chcieliśmy Panu złożyć najserdeczniejsze życzenia i podziękowania. Życzymy dużo zdrowia, szczęścia, samych pogodnych dni i żeby każdy dzień w szkole sprawiał Pana jak najmniej problemów. Dziękujemy za trud, jaki wkłada Pan w naszą edukację każdego dnia. Życzy klasa pierwsza D.